Yo, siemanko kochani, dzisiaj będziemy robić casting na rapera, więc zaczynajmy. Najpierw zostawcie lajka, subika, będzie mi bardzo miło, jeśli się spodoba ten odcinek, zostawcie lajka, subika. A ja bez przedłużania zaczynam ten odcinek, mordeczki, zaczynamy. Yo, siemanko mordeczki, jestem Juror. Dzisiaj będę oceniać raperów, które przyjdą tutaj na tą scenę. Więc zaczynajmy ten odcinek, po prostu zaczynajmy. Idę sobie na casting. Dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry. Zaraz włączę jakiś beat do rapu i będziesz musiał zrobić jakiś freestyle albo rap. Okej, to możesz włączyć beat. Ja zaraz zrobię tutaj freestyle jakiś albo rap. Możesz włączyć beat. No spoko, już włączam. Przygotuj się. Nie wiedziałem, co tu się stanie. Pierwsza miłość i pierwsze zakochanie. Kochałem ciebie, skarbie. Ty mnie już chyba nie, więc na razie. Proszę, nie zostawiaj mi, skarbie. Kocham tylko ciebie, tak na zawsze. Jesteś moim tlenem, mym oddechem. Kocham przecież tylko ciebie. Jest dla mnie jak cały świat. Kocham tylko ciebie. Jesteś dla mnie płomieniem. Jesteś moim oddechem. Kocham przecież tylko ciebie. Ciebie, ciebie. Tylko ty mi się liczysz. Tak od zawsze. Kochanie, kochanie, już nigdy ciebie nie pozostawię. Nigdy już ciebie nie pozostawię. Wiem, dużo popełniłem w moim życiu, ale ciągle walczyłem i byłem tym dla ciebie, bo kochałem tylko ciebie. Byłaś dla mnie najważniejsza. Skradłem ci całe serce, ale w końcu wszystko teraz poszło na marne. Już mnie nie kochasz, skarbie. Ja płaczę przytulony do poduszki.
Jaram nikotynę, bo teraz wszystko się pieprzy, nie mam dziewczyny. Wszystko teraz jest teraz marne. Uwierz to, kochanie, że kochałem ciebie, skarbie. Ty mnie chyba nie, więc na razie, kochanie. Więc teraz będę oceniać twój kawałek. Daję na ten kawałek, no, o miłości był ten kawałek, ale oceniam go tak na szóstkę, 6 na 10 oceniam ten kawałek. Dziękuję, 6 na 10. Nie ma za co, polecam na przyszłość. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, będę oceniać twój kawałek dzisiaj. Co zaśpiewasz, freestyle czy rap? Rap. Okej, to już zaczynaj, włączam beat. Kiedyś nie wiedziałem, że ciebie jeszcze kiedyś spotkam. Myślałem, że kiedyś, może w niebie, ale teraz na pewno już nigdy więcej. Przysięgałem ciągle i raniło mi serce. Przysięgałem sobie, że nigdy już nie spotkam ciebie. Ale tak mocno ciebie kochałem, całe życie ci oddałem, skarbie. Byłaś moim tlenem, mym oddechem, kochałem tylko ciebie. A ty mnie raniłaś, czułem się jak w piekle. Nie kochałaś mnie, tylko udawałaś ciągle, wbiłaś mi nóż w serce. Nie czułem się jak w niebie, miałem zatrute przed sobą powietrze, boś mnie nie kochała, skarbie. Co miałem zrobić teraz? Płaczę tylko do poduszki. Widzę tylko ciebie, ale już nie na ziemi, tylko w niebie. Przecież ja tak mocno cię kochałem, całe życie ci oddałem. Skarbie, uwierz, że byłaś moim ideałem. Takiej dziewczyny w życiu jeszcze nie spotkałem. Byłaś dziewczyną z Instagrama, modelka z Instagrama. Zawsze wchodziłem na Instagrama, żeby z tobą pisać i pić z tobą szampana. Bo jesteś po prostu doskonała, moja mała. Wiem, ty jesteś taka piękna.
Nieraz powtarzałem, choć tej miłości nigdy czasami nie okazywałem. Ale tak mocno ciebie chciałem, się w tobie tak mocno zakochałem. Ty mnie nie chciałaś, powiedziałaś na razie. To i sobie już, kochanie. Nie będę płakał, może kiedyś do poduszki. Coś mnie dusi, bo teraz wszędzie widzę tylko spadający deszcz i komety z nieba. To nie pieniądze nie dają szczęścia. Wiem, dużo dziewczyn zraniłem w moim życiu, ale walczyłem. Ciągle walczyłem i tym nim byłem. Mimo tego wszystko tutaj przy tobie byłem. Trzymałem cię za rękę, żebyś się czuła bezpiecznie. A ty mnie zraniłaś, wyrwałaś mi serce. Nie kochałaś mnie nigdy więcej. Przysięgałem. Przysięgałem, że ciebie pokocham. Choć nie kochałaś. Ciebie tak mocno kochałem. A potem już ciebie nie chciałem, bo mnie oszukiwałaś. Powiedziałem tobie na razie. Wiem, może boleć moje serce, może krwawić. Przecież ja nie jestem zrobiony człowieku ze stali. Kiedyś byłem silny jak Kali, ale teraz mam nogi z waty. Umieram ciągle, kiedy ciebie widzę z innym chłopakiem. Teraz już tak się nie czuję. Dobrze, teraz. Teraz to tylko mówią, umierasz? Ja mówię tak, człowieku, umieram, bo nie mam już tej nadziei. Kiedyś może miałem, kiedy ciebie przy sobie miałem. Teraz widzę tylko komety i deszcz spadający z nieba. To nie daje, to nie monety nie dają szczęścia. Kochałem ciebie, przy tobie czułem się jak w siódmym niebie. Kochałem tylko ciebie. Uwierz, skarbie, że kocham ciebie. A ty mnie już nie. Może kiedyś się spotkamy, może prędzej w niebie. Więc będę oceniać twoją piosenkę. Za piosenkę masz 9,5 na 10. Bardzo mi się podobała ta piosenka twoja. Gratulacje. Możesz nawet dojść do finału, jak będziesz tak kontynuować. Naprawdę super, ekstra. Zajebista piosenka. Dziękuję, do widzenia. Dzień dobry. Dzisiaj zaśpiewam rap. Okej, to czekam na twój rap. Zaraz włączę beat i zaśpiewasz mi rap. Już właśnie włączam beat.
Wiem, teraz było tutaj, teraz wszystko. Teraz to wszystko widzę tutaj, rzeczywistość. Tylko rani mi ktoś. Wbija mi serce nóż. I mówi ciągle, że to koniec już. Wszystko się pieprzy. Tylko żałoba. Wszyscy teraz modlą się do Boga. Wszyscy teraz. Wszędzie tylko żałoba. Wszyscy się teraz modlą tylko do Boga. Syn jaki był, taki był, ale szybko z tego świata się zmył. Heroinę brał, dziewczynę też swoją zdradzał i ją w ogóle nie kochał. Ona tak go kochała, całe serce jemu oddała, a on był alkoholikiem i prochy brał. Teraz tylko poniżał. I ona czuła się jak w piekle, nie czuła się jak w niebie. Przecież teraz wszystko się spieprzyło. Teraz tylko nie ma już nic. Wszyscy zapalają nad grobem jego znicz. Chłopak jaki był, taki był. Jarał przy te papierosy, przy te dziewczyny. Powtarzał ciągle, że nie może znaleźć swojej jedynej. Ale w końcu odnalazł ją i pokochał z całego serca. Ale ona go zdradziła, złamała jego całe serce i powiedziała: nie kocham ciebie nigdy więcej. Nie pokocham ciebie nigdy więcej. Wiem, że to może boleć, bo to jest miłość, która rani. Ona przecież nie jest zrobiona ze stali. Ona tak rani, serce mocno krwawi. Ciągle tak się dzieje. Ona tylko rani. Rani, rani. Ja nie jestem zrobiony ze stali. Kiedyś byłem silny jak Kali. Teraz już nie jestem ze stali. Widzę teraz na niebie blask księżyca. Zamienia to wszystko. Tylko spadający deszcz i komety z nieba. To nie monety nie dają szczęścia. Płaczę do poduszki, przytulony tak. I zastanawiam się, czy znajdę kogoś jeszcze sobie. Bo tego nikt nie wie. Ciągle widzę ten pogrzeb. Wiem, dużo popełniłem w moim życiu grzechów, ale ciągle walczyłem. Chciałem być tym twoim chłopakiem i ciebie nigdy nie zdradziłem. A ty mnie zdradzałaś tyle razy i mnie nie kochałaś. Tylko teraz mą się zabawiałaś. Czemu, skarbie, tak robiłaś, skoro ja tak ciebie kochałem? Ja całe, nawet całe życie ci oddałem. Co ty robisz teraz, powiedz mi?
Czy to teraz smutno mi jest dziś? Przecież ja tak mocno ciebie kochałem. Całe życie tobie oddałem. Skarbie. Wiem, dużo popełniłem w moim życiu, ale walczyłem i tylko dla ciebie tutaj żyłem. Tylko dla ciebie, kochanie, tutaj żyłem. Dużo walczyłem i dla ciebie żyłem. Kochałem cię, skarbie, nad życie. Sorry, trochę się myliłem. To nic, że się myliłeś. Daję ci teraz ocenkę, dam ci. Daję ci jakie mocne 5 na 10. Mocne. Z całego mojego serducha. 5 na 10 za tą piosenkę. Bo się trochę myliłeś oczywiście, ale niestety nie przechodzić dalej. Przykro mi. No i 5 masz na 10. Rozgość się, możesz usiąść. A idziesz już? No dobra, to do widzenia. Do widzenia. Nieźle się na mnie zdenerwował ten, co dostał 5 na 10 ode mnie. Ale powiedziałem, że dałem dla niego prosto od serducha te 5 na 10, że starał się, naprawdę starał się, ale nie mogę po prostu go przepuścić dalej, bo my szukamy tutaj talentów do rapu, talentów, a nie tylko takich o. Znaczy on, mam nadzieję, że będzie się rozwijał ten chłopak, bo naprawdę robi zajebisty rap, tylko my szukamy jeszcze lepszych raperów po prostu. Temu 5 na 10 dałem. A, i zaraz chciałem powiedzieć, zaraz będzie kolejny raper przyjdzie i zaśpiewa kolejny albo freestyle, albo rap. O, już jest. Rap zaśpiewa, powiedział mi. Dzień dobry, dzisiaj zaśpiewam rap. Dzień dobry. Zapraszam na scenę. Zaraz włączę beat i zaśpiewasz, ten twój rap zaśpiewasz. I więc zaczynajmy. Wiedziałem, że tak się stanie. Pierwsze spotkanie i całowanie. Wiedziałem, że tak się stanie. Pierwsze spotkanie i całowanie. I się kochanie. Miłość nie ma granic. Kiedyś tak cię kochałem, że mało.
Było wszystkiego. Kiedyś tak cię kochałem, a ty mnie zraniłaś. I mi serce jeszcze w dodatku utopiłaś. Tak cię kocham, że mogę ciebie zabić. Tak cię kocham, że mogę ciebie zranić. Tak cię kocham z całego mego serca, z całej mojej duszy. Mówię to prosto na tych wersach. Kocham cię, moja baby. Jesteś dla mnie najważniejsza. Pragnę skraść twoje serce i dać ci całe moje powietrze, bo jesteś moją baby. Chcę ci skraść właśnie serce. Wiem, dużo popełniłem w moim życiu, ale walczyłem, żeby tylko przy tobie być i trzymać cię za rękę, abyś poczuła się jak w siódmym niebie. Kochałem przecież tylko ciebie. Przy tobie czułem się jak w siódmym niebie. Kochałem przecież tylko ciebie, tylko ciebie. Moja baby jest dla mnie najważniejsza. Kiedyś to była tylko woda i nikotyna, bo zdradziła mnie ta dziewczyna. Ale teraz, teraz wszystko się zmieniło. Teraz to tylko ty jesteś przy mnie i trzymasz mnie za rękę. Przy tobie czuję i czułem się jak w niebie. Do tej pory czuję się jak w niebie. Przy tobie, kochanie. Kocham tylko ciebie, skarbie. Wiem, dużo popełniłem w moim życiu to grzechu, ale walczyłem, walczyłem, się nie poddawałem, walczyłem dla ciebie, żyłem. Ciebie kochałem, skarbie. Choć mnie ty raniłaś, czasami nawet nóż mi wbiłaś. Ciężko mi było oddychać, ale ciebie kochałem, nie poddawałem się. Zawsze ci mówiłem, kocham ciebie, skarbie. Bo nigdy w życiu nie można poddawać się. Jak się kogoś kocha, to nie poddawaj się. Bo miłość przecież jest taka fajna. Kiedy ktoś ci mówi, że ciebie kocha i trzyma cię za rękę, to wtedy czujesz się jak w siódmym niebie i bezpiecznie. Wiem, dużo popełniłem w moim życiu, ale walczyłem dla ciebie, abyś się poczuła jak w siódmym niebie. Kochałem tylko ciebie, moja baby. Skradnę ci tak właśnie serce. Zobaczysz, moja baby, będziesz moja dzisiaj i będziesz dzisiaj. Zrobimy w łóżku karuzelę.
Moja baby, kradnę ci serce, jesteś dla mnie najważniejsza i taka słodka i namiętna. Wiem, dużo popełniłem w moim życiu, ale walczyłem, kochałem tylko ciebie i dla ciebie żyłem. Więc oceniam twoją piosenkę 10 na 10, była zajebista. I przechodzisz dalej. Znaczy, wygrałeś ten casting, gratulacje dla ciebie. Wygrałeś ten casting. Wygrywasz u nas 1500 euro. 1500 euro. Bo wygrałeś casting. A ja się kończę ten odcinek. Papa mordeczki, zostawcie lajka, subika, jeśli się podobało. Jeśli tak, to jeszcze napiszcie komentarzyk, a będzie mi bardzo miło. A, jeszcze przypomnę wam coś. Jeśli ktoś chce się znaleźć na tej ścianie prestiżu, o tej o, no to niech napisze pozytywny komentarz, da lajka, subika i znajdzie się na tej ścianie prestiżu. Więc ja z wami się żegnam, papa mordeczki. Hurra, wygrałem! Będzie święto dzisiaj, wygrałem, hurra! Jest, jest, udało się. Dzięki tym programowi wygrałem 1500 euro i trofeum. Naprawdę zajebiste, polecam tutaj przychodzić tutaj i zapisujcie się, bo naprawdę polecam, zajebista rzecz. Możecie naprawdę wygrać i naprawdę możecie być taki zadowoleni jak ja. Więc trzymajcie się, mordeczki. Pa, pa.